Się kto może, póki u władzy pozostaje zjednoczona łżeprawica, która pro- proponuje szeroki wachlarz rozwiązań problemów, które sama na poły stwarza. Świetnieście wiedzieli, wiedział wasz premier już w lutym, marcu, tak, że węgla nie będzie, informowała go jego pani minister Moskwa i postanowiliście udawać, że nic się nie dzieje, wpakowaliście Polaków w okładanie sankcjami wrażego Putina, zostawiając na składowiskach za wschodnią granicą Polski już, bo wszakże nie tylko zakontraktowany, ale i opłacony węgiel i każdy, kto by go sprowadził, został przez was nominowany na wrażego agenta i zdrajcę stanu. To wszystko robicie, rzecz jasna, ani myślicie sięgnąć do przyczyn głębszych, czyli odpodatkować energię, zdejmując te podatki, które póki co jeszcze w Warszawie się nakłada i wypowiadając zielone łady, całą tę eurokołchozową, doktrynerską, sztuczną, opartą na fikcji globalnego ocieplenia konstrukcję, po to, żeby, po to, żeby Polacy mogli się ogrzać i kraj napędzić tym, co mamy, a mamy węgiel i różne inne cenne rzeczy w ziemi, ale wy dalej utrzymujecie tę fikcję, że to się uda wiatrakami do mielenia ptaków skompensować niedobory. No i przychodzi jesień, zima w perspektywie, wracacie do waszej polityki, to jest już naprawdę głęboka recydywa przekupywania Polaków ich własnymi pieniędzmi. Nie chcecie zdejmować podatków, chcecie przekupywać i to właśnie robicie w tej ustawie. I to jest nie tylko podłe, ale też i głupie i nieskuteczne, no bo to jest wszystko na waciki dla każdego poważnego przedsiębiorcy, dla każdego gospodarstwa, domostwa polskiego. No to jest chwilowy, chwilowe znieczulenie, które no, nie uśmierzy bólów fantomowych po, po amputowanych po kolei kończynach, prawda? Niszczycie Polskę w ten sposób i na dodatek jeszcze utrwalacie demoralizację własnego elektoratu, a że zjednoczona totalna opozycja popiera was w tym dziele i że potrafi się z wami tylko licytować na to, kto da więcej, prawda? Tu trzy, tu sześć, sześć mało, dajmy wszystkim.
Dosypujecie, nakręcacie spiralę inflacji. Konfederacja jedna temu się sprzeciwia. Konfederacja jedna tego nie popiera. Nie będziemy tego popierać, bo mamy projekty ustaw w waszej zamrażarce. Tani węgiel, tanie paliwo, prąd bez V A T.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu panią poseł.
Odpodatkujcie, a nie przekupujcie. Konfederacja, Wolność i Niepodległość.